Dawno temu żył pewien król. Miał swojego ministra, który zawsze powtarzał: to, co się dzieje, dzieje się dla dobra. Pewnego dnia król, czyszcząc swoją broń, przypadkowo upuścił miecz i stracił palec u stopy. W odpowiedzi na to zdarzenie minister powiedział: to, co się dzieje, dzieje się dla dobra. Rozzłoszczony król, nie rozumiejąc tego stwierdzenia, kazał uwięzić swojego ministra w więzieniu. Minister, mimo że trafił do więzienia, nie przejawiał smutku ani gniewu, wręcz przeciwnie. Kontynuował swoją wiarę w przekonanie, że to, co się dzieje, dzieje się dla dobra. Król był zdumiony i zastanawiał się, kim jest ten dziwny człowiek, który idzie do więzienia, mówiąc, że to, co się dzieje, dzieje się dla dobra. Minęły 2 miesiące od tego zdarzenia. Pewnego dnia król wyruszył na polowanie ze swoimi ludźmi. Zgubił się w lesie i zapuścił zbyt daleko poza ziemię swojego królestwa. Trafił na tereny zamieszkałe przez dzikusów i został pojmany. Dzikusy nie rozpoznały go, ani nie rozumiały jego języka. Zamierzały go złożyć w ofierze swoim bogom. W trakcie ceremonii, gdy już przygotowywano się do zabicia króla, wódz dzikusów zauważył, że król nie ma palca u stopy. Zgodnie z ich wiarą nie można było ofiarować niekompletnego, ułomnego fizycznie człowieka, bo to zezłościłoby bogów. Dlatego król został uwolniony i szczęśliwie powrócił do swojego pałacu. Po tych wydarzeniach król zrozumiał, że utrata palca była dla niego dobrem, ponieważ uratowała mu życie. Postanowił uwolnić swojego ministra i przywrócić go do swojej funkcji. Opowiedział mu, w jaki sposób utrata palca była dla niego dobra, ale wyraził wątpliwości, czy bycie uwięzionym przez 2 miesiące było dobre dla ministra. Minister wyjaśnił, że gdyby nie był w więzieniu, to prawdopodobnie to on zostałby złożony w ofierze przez dzikusów, gdyż miał kompletne ciało. Dlatego bycie w więzieniu uratowało mu życie, tak jak utrata palca uratowała życie króla.
Według buddyzmu i hinduizmu cały świat opiera się na karmie. Ten, kto czyni dobre uczynki, otrzymuje szczęście, a ten, kto czyni złe uczynki, doświadcza cierpienia. Dlatego jeśli przechodzisz przez smutny okres, zawsze pamiętaj, że twoja zła karma jest spłacana, a natura wydaje ci owoce twojej karmy. Chociaż może ci się wydawać, że jest to krzywdzące, tak naprawdę prowadzi cię to do postępu.
Karma nie została stworzona przez wroga, ma ci pomagać i działać na twoją korzyść, dlatego nie może się wydarzyć nic złego na tym świecie. Zatem usuń myśl, że cokolwiek złego może ci się przydarzyć i zawsze pamiętaj, że to, co się dzieje, dzieje się dla twojego dobra. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał, korzystaj z mocy słów, zmieniaj swoje życie. Zapraszam cię do zapoznania się z innymi bajkami, które mogą cię zainspirować.